Więc tak. Eee, Vargrimie. Mhm, to szeleszczenie było bardzo, na pom- bardzo pomocne. Vargrimie. Stwierdzasz, że dołączenie się do bandy tych... Hmm, tych wyznawców będzie lepszym rozwiązaniem niż podążanie za tym cholernym magiem, a raczej czarnoksiężnikiem i bandą tępych kultystów. Tym bardziej, że między nimi udało ci się spostrzec y, innego czempiona Khorna. Eee, robisz coś?
No idę do nich. Nie wiem, jak mam się zachowywać.
O Boże. Okej, więc...
Podchodzi do nas?
Widzicie, jak podchodzi do was, no... Jako że na was również nałożona ta iluzja, to jesteście w stanie dostrzec, że jest to Kornata.
Znaczy do niego, o, kolejne dusze dla pana!
Serio nie wiem, co ja mam mówić. Nie wiem, jak się gra złymi.
Masz, ma, ty musisz pragnąć mordowania wszystkiego naokoło, w tym, w tym zbierania czaszek.
Aha.
To jest twój cel życiowy. Krew dla Boga krwi, czaszki dla, dla tronu czaszek.
Czaszki dla tronu czaszek.
Tak, mleko dla cornflakesów.
Odsłuchaj sobie to. Będzie najlepszym rozwiązaniem. Okej. Więc co kombinujecie?
To chyba aktualnie jesteśmy ci przebrani i czekamy na transport, z tego co pamiętam, nie?
No ja oczywiście udaję tego ad, ad, adeptusa, e, kapłana maszyny, nie? I czekam też z nimi.
Okej. Więc sobie tutaj wesoło czekacie. Eee, aż w końcu na horyzoncie od południa nadjeżdża transporter krwawych kruków. Jadą w tym swoim metalowym pudle. Eee, mijają pierwsze tutaj ściany ruin. I, i, i sprawdźmy, czy jakiś token będzie. Eee, do tego.
To póki ten robisz to, żeby nie było, mówię od razu, że mam bolter cały czas w rękach, ten co podniosłem.
Co, czy to jakiś transporter będzie? Znajdzie się. Metal Boxes.
A czy to jest Rhino, czy Land Raider?
To jest Rhino.
A, to to nie jest Metal Boxes.
Też nie, nie, to nie jest, czekaj, to nie jest Metal Boxes. Wydawało mi się, że no nie.
No Land Raidery są dosyć rzadkie jednak, z tego co wiem.
No, no to to jest po prostu Rhino. Więc widzicie coś jakby hmm, naszą amfibię, z tym, że bardziej metal boxową. <laughs> Albo lepiej wam po prostu wyślę, jak to wygląda. Jeżeli ktoś nie widział, oczywiście w kolorach krwawych kruków. I zatrzymują się tak, po prostu to narysuję.
Przy bunkrze otwiera się <clears throat> tutaj wejście do Rhino i ze środka wychodzi pięciu Space Marinów. E, jak to się nazywa? Ten z przodu z nich... Ten z przodu wygląda na przywódcę tego oddziału. E, dwóch za nim to zwykli marini, albo raczej no, zwykli elitarni, że tak się wyrażę. A ci na samym końcu dwaj e, niosą sobie sztandar, który właśnie jest waszym celem.
No to co, ja się wyprostowywuję, tam wskazuję na resztę Ferajn i tak dalej, żeby szli ze mną i podchodzę do nimi mówiąc: witajcie bracia. Cieszę się, że udało wam się dojść, do, dotrzeć tutaj bez żadnego uszczerbku na zdrowiu.
Widzisz, że tak trochę jak Lord Vader. Witaj, gwardzisto.
Ja nie jestem gwardzistą.
Nie, ty się za kaprala brałeś, czy? Za kaprala, tak?
Ja przecież Space Marinów zrobił na Space Marinów.
A, no tak. Więc... Witaj, bracie. Czy kultyści zaprzestali ataków?
Tak, na szczęście udało nam się, nam się ich odeprzeć.
To dobrze. Gdzie mamy dostarczyć ten sztandar, aby podnieść morale naszych braci?
Moim zdaniem umieszczenie go w tym bunkrze byłoby właściwe, gdyż jak widzisz, wokół nas znajduje się mnóstwo sił imperialnych, a możemy w każdej chwili obawiać się kolejnego ataku kultystów. Niestety nasze szeregi zostały dosyć mocno poturbowane i morale są niskie.
Tak. A właśnie wesoło z ruin, oczywiście mm, Marini tego nie widzą. Wygląda sobie kilku przebranych y, kultystów, którzy chichoczą. <clears throat> Więc e, dowódca wydaje dwa szybkie rozkazy. E, bracia, umieśćcie sztandar w bunkrze. I tak właśnie czynią. E, pytanie, kazałeś im na dachu czy w środku?
Na dachu.
Okej.
Żeby był dobrze widoczny, żeby ludzie tam bardziej podnosić ich morale.
Więc wspinają się po drabince na dach i umieszczają go w specjalnym stojaku. Po czym schodzą na ziemię i wracają do szeregu. Gotowe. Teraz imperator no, obdarzy nas większą siłą i wolą walki.
Niech imperator nas prowadzi.
Zaiste, bracie.
I to wiesz, uderzam się prawą pięścią w ramię.
Tak. <clears throat> Za imperatora! Po czym odwrócił się na pięcie. Tak samo uczynili jego, no, przydupasy. Wleźli do transportera. Wykonują zwrót i odjeżdżają. E, chcecie im jeszcze walnąć w plecy, czy coś takiego, czy po prostu dajcie im odjechać?
Nie mamy z czego w sobie walnąć w plecy przeciwpancernego, więc niech jadą.
Ja mam. Chyba. O ile to jest przy...
Masz coś przed... Ty masz ciężki bolter z tego co pamiętam, nie?
No mam.
To to nie jest przeciwpancerne.
Ale to lepiej zostawmy ich w spokoju.
Aha.
No jakbyśmy mieli autogana, jak autokanon, to może, ale tak to nie.
Okej. Więc po tych y, dwóch, trzech minutach zniknęli już e, za horyzontem, tam skąd przyjechali. A sztandar szepocze sobie na wietrze.
Ja jeszcze czekam, tam proszę resztę, żeby poczekali jeszcze tak wiesz, z pięć minut, żeby tam się upewnić, że oni na pewno nie wrócą.
Mhm.
Nic się nie stało?
Nic. Spokój.
No to... Ee, drogi... Mm, Mogonie, czyń honory.
No to i wchodzę na dach i zrywam ten sztandar.
Okej, zerwałeś go i co dalej?
I schodzę z powrotem. Dobra, to teraz gdzie mieliśmy się spotkać z tym y, y, szefem, pamiętacie?
Gdzie mieliśmy się spotkać z tym szefem?
Eee, I gdy właśnie zastanawiacie się, gdzie macie się spotkać, odzywa się twój komunikator. I słyszysz tak... Eee, Atulony? Atulon?
Autilon, tak, słucham.
Autilon? Masz au... A, Autilon, dobra. <clears throat> Potrzebujemy waszego wsparcia.
No, odbieram.
Ruszajcie pod te współrzędne. Jeżeli zdobyliście sztandar, weźcie go ze sobą i spalcie go na oczach gwardzistów.
To jest.
Dobra, to ja zwijam sztandar i chowam go gdzieś tam pod pazuchę.
Dobra, od, odwracam się do reszty.
Może...
Ma ktoś zapalniczkę?
E, nie wiem, czy w moich... Czy, czy nie mógłbym... Znaczy mam miotacz ognia w serwitorze.
A, no to chyba wystarczy.
I jeszcze Mogonie, rzuć sobie na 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 na. Sprawdźmy, czy masz do tego jakiegoś skilla. E, coś na... to będzie Jezus Marek, to się nazywało. Na willpowera.
Na Jezusa.
Tak, czy masz coś do willpowera?
Czystego?
Eee, tak.
Intergaina mam, ale nie mam go w ogóle.
No to willpower czysty.
Ja bym proponował z...
Zdałem.
No co mówiłeś?
No, że moglibyśmy zawirusować ich system komunikacyjny przez tą, przez tą stację.
E, więc tak. Mogonie.
Mogoni, ty masz dwadzieścia pięć willpowera?
Czujesz...
Tak?
Czujesz jak... E, tutaj... Moc Imperatora, jego błogosławieństwo, którym obdarzony był ten sztandar, próbuje cię odepchnąć, odrzucić czy zadać ci jakiekolwiek obrażenia. Najwyraźniej ten przedmiot czuje, że jest w złych rękach. Jednak ty spojrzałeś tylko na tę szmatę, dodatkowo splunąłeś i schowałeś ją razem ze, z resztą swojego ekwipunku. E, macki, które próbowały owinąć twój umysł, natychmiastowo się wycofały.
Śmieci od Imperatora.
No dokładnie. <clears throat> Dostaliśmy koordynaty, gdzie mam się udać?
E, tak, zostały właśnie wysłane do serwitora.
Okej, no to Regulusie, w sumie jak chcesz, to wirusuj.
Okej, to tam wchodzę do środka z powrotem i popróbuję coś pomajstrować z tym całym urządzeniem, żeby zawirusować ich system komunikacji, żeby mieli problemy z łącznością.
No to na mechanikę. E, do, do, do.
A, znaczy tech czy tech już?
Tech jest pewnie.
Czy spójrzmy, co tam jest. E, tu Regulus.
Wyjść wyszło.
Okej, no to jak wyszło. Bez problemu wywołałeś jeszcze większe zakłócenia niż te, które wywołaliście wcześniej. Pomieszaliście nieco w rozkazach. I ogólnie, no... Słyszycie, że nieciekawie się teraz dzieje. W szeregach gwardzistów oraz krwawych kroków.
Przy okazji zmieniam program w swoim serwitorze i nie wiem, on ma nas prowadzić, czy może wsadzamy go z powrotem kogoś na barana?
Hmm. W sumie mogą całkiem sobie dobrze radzić ze zniesieniem tego sztandaru. Ja proponuję go zwinąć na razie.
No sztandar ja mam zwinięty pod pazuchą, co nie? Tu chodziło chyba o serwitora.
Okej.
Bo on się wlecze zawsze.
No tak, on ma tam sześć, sześć metrów wybiegu.
Ktoś, ktoś chętny do niesienia go? Przykro mi, ja...
No i...
A, coś mi ostatnie plecy bolą. Nie, nie, nie poniosę.
Ja podchodzę, łapię go tak, podnoszę go jedną ręką, zarzucam sobie na barki i idę z nim.
Okej.
Dam, dam mu program, żeby rączką wskazywał w stronę iść.
<laughs>
Okej, więc mniej więcej wskazuję wam, gdzie iść.
I rozumiem, ruszacie za nim, tak?
No tak, chyba jest tu jakiś transport w ogóle w okolicy? Jakiś pojazd był, czy...
No, był ten Rhino, który spodziewałem się, że go
Właśnie uciekł.
Aha.
zaatakujecie.
Po co?
No cóż, było ich tylko pięciu.
A chciałem się na nich rzucić tak koniec jak Kornatalo, uznałem, że nie będę się wcinał tutaj Mechowi.
Na Rhino jest zawsze zamontowany Stormbolter, z tego co pamiętam. Nie chcę walczyć ze Stormbolterem.
To zależy, nie zawsze.
Wait, wait.
Ale zwykle się umieszcza jakąś broń jednak strzelecką.
Okej. Więc kierujecie się tutaj za serwitorem, za jego wskazówkami. Musicie przebierać, przedzierać się przez masę śniegu.
A jeszcze wcześniej, tamci kultyści idą z nami, czy oni zostali?
Oni tutaj zostali. Eee...
Aha, no to podziękowałem temu czarnoksiężnikowi za pomoc. No, dzięki bracie, nie wiem, stawiam ci spaczeń, jak yy, wyjdziemy z tego cało.
Eee, ogólnie widzisz, że on się tutaj wziął za rysowanie jakichś kręgów. Coś większego się szykuje najwidoczniej.
No, to chyba nie wyjdzie z tego cało.
No najpewniej. I gdy tak wędrujecie sobie tymi zaspami, śnieg sięga wam mniej więcej do pasa, eee, macie w końcu do wyboru. Albo idziecie tak jak wskazuje serwitor, albo wyjeżdżoną drogą. Jak wolicie.
Ja bym szedł tak, jak wskazuje serwitor.
Okej.
No nie, nie, nie udziwniajmy, no.
Jeszcze jakieś, nie wiem, rasy się znajdą na drodze czy coś.
Coś czuję, że idziemy na przełaj.
Więc idziecie tak jak wskazuje serwitor. Eee, zauważacie, no po tych kilkunastu metrach zauważacie, że gdzieś poszli drogą. Eee, natrafilibyście na potyczkę między gwardzistami i kultystami. Dość krwawą w tym momencie. Eee,
Krew.
jednak na ten moment jesteście w stanie obserwować ją tylko z tej bezpiecznej odległości. To czy to plus czy minus ocenicie sami. I w końcu docieracie do współrzędnych wskazanych przez e, waszego tutaj przełożonego. Jednak im bliżej jesteście, tym bardziej nasilają się dźwięki strzałów, wybuchów. I gdy w końcu docieracie na skarpę skalną, macie doskonały widok na pewną scenkę e, wersję YouTube. Mianowicie, widzicie e, Aragasta walczącego z kilkoma krwawymi krukami.
E, jeden raptor, jeden z ciężkim polterem, snajper oraz e, zwykły marin. I wygląda na to, że Aragast ma pewien problem. Bo słyszycie zakłócenia w swoich komunikatorach. Wygląda na to, że do te... weszliście w zasięg tutaj kanału, na którym jest. I słyszycie jak Elifas! Tak, panie? Otwórz portal! Hmm, Elifas się mrocznie zaśmiał, po czym odpowiedział Aragastowi: nie, nie zrobię tego. Elifas! Powiedzmy, że nastąpiła zmiana w przywództwie. I znów demoniczny śmiech ze strony Elifasa. A nim Aragast został tutaj rozerwany na strzępy, zdążył jedynie okrzyknąć Elifasa zdrajcą, po czym eksplodował, a jego członki e, no, zostały rozrzucone po całym placu, a jego hełm upadł pod waszymi nogami.
O, to moje macki się od razu rzucają po jego hełm.
Mam pytanie.
Mm.
Kto to był?
Taki taki champion.
Ogólnie zauważacie, że hełm promieniuje dość złowrogą energią.
Jak dla mnie Regulus może to macać.
E, pytanie, czy tam jest dużo tych yy, gnojków, jakichś imperialnych gwardzistów w okolicy?
Ale on...
E, gwardzistów nie aż tak wielu, ale właśnie nastąpił zrzut z orbity. I dość spory oddział, nawet kilka oddziałów Space Marinów rozkłada się właśnie na placu.
Ale on był dla nas dobry czy zły?
To był nasz przywódca.
Aha.
Ex-przywódca, teraz nami dowodzi Elifas.
Tak. Ja sobie oczywiście olewam całą sprawę, która się wokół, wokół dzieje i badam ten, ten hełm, czy byłbym w stanie go używać.
Penetrujesz go mackami?
Dobrze, ty sobie badasz hełm, a resztę niech sobie rzuci tutaj na... to było awareness bodajże.
Awareness.
Tak, awareness.
Zdałem.
Okej. Okay. E, zauważacie trzy bardzo istotne szczegóły. Jeden. W miejscu, gdzie mniej więcej był, ci którzy zdali oczywiście, był wasz cinchowy czarnoksiężnik, nastąpił właśnie atak orbitalny.
Nie wiadomo, czy przeżył. E, dwa. Kultyści, którzy ostali się jeszcze tutaj na placu, dostają wpierdol. Są spychani po prostu na przepaść przez Space Marinów i resztki gwardzistów. A statek, którym wcześniej przylecieli Aragast i Elifas, właśnie sobie wesoło startuje i spieprza z planety. Wygląda na to, że was porzucili.
Hmm. Panowie, mam dwa pomysły. Dobrze by było jednak spalić ten sztandar, bo nie chce mi się z nim łazić cały czas.
Autilionie, otwórz portal.
Yy, nie, chyba nie. Yy, proponuję umieścić, yy, wbić ten sztandar tutaj, yy, tak, tak żeby oni go zobaczyli. Podpalić i zacząć spierdzielać. Ja mogę, e, proponuję dwie, dwa fakty. Albo któryś z naszych e, czempionów Khorna zostaną, żeby było, że kto, ktoś go musiał podpalić. Albo ja stworzę iluzję samego siebie stojącego tam.
Iluzja byłaby najbardziej oszczędna.
Krew.
Hmm. Właśnie zastanawiam się, co powiedział Magon.
Krew dla Boga krwi. W tym momencie powiedziałem krew dla Boga krwi i...
Wiem, zastanawiam się, czy to jest tak, czy nie.
i yy, to znaczy chcę w nich zaszarżować.
Magon się zgadza.
<laughs> Ja po prostu przygotowuję się, widzicie, że przygotowuję się do szarży w tych gości, co tam z, zrobili właśnie atak orbitalny.
To oddaj mi serwitora! W tej chwili oddaj serwitora.
E, łapię go za kołnierz.
No stawiam go na ziemi.
Łapię go za kołnierz. Znaczy za kołnierz pancerza.
Czego chcesz? <clears throat> Trzeba przeleć krew niewiernych.
Spokojnie, przyjacielu. Będziesz miał jeszcze do tego wiele okazji. A na razie przydałby mi się ktoś, kto mnie, kto mnie, znaczy naszą misję ochroni, więc...
O, jakoś się spróbuję powstrzymać, ale nie obiecuję.
Dobra, no to... Yy, wbij, wbij proszę ten, wbij proszę sztandar. Yy, Regulusie, podpal go, a ja stworzę iluzję samego siebie tam.
Tak, to się podpinam do serwitora i każę mu to spalić.
No okej, wy wykonujecie te swoje czynności, a ty masz jakieś tam specjalne zasady do tej swojej iluzji, czy po prostu tworzysz?
Hmm. Yy, to jest tak. Mantle Flies. Jeżeli dobrze z tego rozumiem, to tak. Wykonuję test difficult minus dziesięć willpowera. Mogę go stworzyć w odległości, w moim przypadku pięćdziesięciu metrów. Mm.
Jej tak, jeżeli... E, iluzja jest doskonała i bardzo ciężko nawet dla bardzo uważnego obserwatora zauważyć, że to jest iluzja. E, jeżeli ktoś... E, mogą spróbować zrobić awareness te test minus dziesięć, żeby e, przejrzeć przez nią, ale sądzę, że są w takiej odległości, że to będzie nawet większa kara. Tak przynajmniej ja zakładam.
Okej. No to rzuć tutaj sobie na taką willpower.
Dobra, no to rzucamy. Willpower. Minus dziesięć. Dziękuję, dziękuję.
Okej. Okay. Udało ci się tutaj wykonać bardzo ładną iluzję. Chwilę potem sztandar zaczął płonąć.
No i w tym momencie zacząłem spierdalać.
I zaczyna ci spierdalać. Dobra.
Run, Forest.
W jakimś sensownym kierunku wracacie się do takiego, czy obojętne na ten moment?
Hmm. W kierunku, z których nie do...
Może bunkier.
Może uciekajmy w kierunku, z których nie dochodzą odgłosy śmierci, wystrzałów, palenia i tak dalej.
Tak.
Okej. Czyli na wprost na ten moment. I tak też biegniecie. E, gdyż tam...
Albo może do portu jakiegoś kosmicznego.
A wiesz, gdzie tu jest jakiś port kosmiczny?
No to jest stara planeta produkcyjna, znaczy stolica, nie? Z jakiejś antycznej, antycznej może znajdziemy.
No to spraw, no to sprawdź mapy na serwitorze.
No to chciałbym sprawdzić na serwitorze jakieś antyczne mapy, czy gdzieś tu w okolicy nie ma jakiegoś portu, gdzie byśmy poszukali jakichś wraków jeszcze zdatnych do latania.
Okej.
Czy ktoś z nas potrafi pilotować?
Ja mam e, ten, latanie.
O kurde.
Cóż.
Sobie wziąłem właśnie na taką okazję.
Po przeanalizowaniu informacji i twoich danych taktycznych udaje ci się wywnioskować, że najbliższy port jest w tym momencie bazą wypadową Space Marinów. Yy...
A jakiś dalszy?
Dalszy. Dalszy będzie około trzydziestu kilometrów. I gdy on tak to sobie sprawdza, jesteście ukryci powiedzmy w jakichś ruinach tam pokrytych śniegiem, jakieś domostwa. E, rzućcie sobie na awarenessa.
A, a,
Jak ja mam to rzucić?
Awareness. Klikasz na statystykę.
A.
Ja zdałem.
Ja też.
Już sprawdzam ja.
aha, mój jest jeszcze... A dobra, i tak zdałem.
Nie.
E, Autilionie, co ty, co myślisz o tym, żeby podejść do tego portu? Ja bym na przykład wszedł jako kapłan maszyny i pod pretekstem sprawdzenia stanu technicznego ukradł jeden, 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 jeden na przykład Thunderhawk albo coś.
Wydaje mi się, że mają tam swoich techmarinów. A przy okazji na pewno będzie załoga na takim statku.
No ale nie, przecież...
Hmm.
Pamiętaj, że to jest, pamiętaj, że to jest teren ogarnięty wojną.
To by trzeba pójść do gwardii w takim razie.
Tak, w, u gwardzistów by to szybciej przeszło. Tylko jak my się tam potem do środka dostaniemy?
Okej, Mechu, przypomnij, czy Walkiria dawała radę odlecieć w przestrzeń, czy to był tylko naziemny statek, że tak powiem?
Ona tam chyba ma dziesięć tysięcy ten chyba kilometrów.
Ech.
Już nie pamiętam do końca, ale też tam było dość...
Ja też nie pamiętam.
Był wysoki pułap, ale nie mogła iść w kosmos, ona musiała być promem zrzucana. No ale to byśmy jakiś prom pod, pod ten podkradli.
Okej, ale odnośnie awarenessa.
Mm.
Ktoś zdał?
Tak, ja zdałem.
Ja też zdałem.
Ja też stałem.
E, więc tak. Widzicie, mm, jak na horyzoncie leci jeden ze statków, transporterów, e, który właśnie przebił się przez orbitę, wygląda na oznaczenie Gwardii Imperialnej, oberwał jakąś wiązką energii, e, jednak nie tak, że został zniszczony, ale wygląda na to, że musiał awaryjnie lądować i to gdzieś półtora kilometra od was.
Patrzę się na resztę. Chodźmy tam?
Zasuwamy i to prędko.
No, lecimy.
Okej, więc zasuwacie.
Krew wroga i tak dalej.
Ja to spokojnie połatam potem.
Okej, więc zasuwacie i...
Ja to naprawię.
<laughs> Zasuwacie i zróbmy przerwę, żebym mógł to ułożyć wszystko.